Mariusz Karski po wygranym pojedynku, no muszę przyznać, że pełne zaskoczenie sposób, w jaki obróciłeś ten pojedynek. Ty byłeś również zaskoczony?
Zaskoczony nie jestem. Trzeba walczyć do końca, o to w tym chodzi w sporcie, że pomimo, że jest się na dole, zawsze może być u góry.
A słyszałem, że już nie, jakby masz dłuższą historię z zawodnikami ze szkoły walki Drwala, gdzie jakby sprawiasz taki zawód wieczoru dla nich.
Pozdrawiam wszystkich zawodników. Powiem, nie było łatwo. Każdy się uczy od każdego. Jeden ma lepszy dzień, drugi ma gorszy. I to wychodzi po prostu.
Które elementy sprawili ci największą trudność u twojego rywala?
Które elementy, gdy ja byłem na dole, on był u góry, no. Pobrywało mi się, ale jakoś udało mi się pozbierać i może to mnie jeszcze bardziej napędziło do tego, żeby mu pokazać, że nie jestem taki słaby, jak myślał.
Czyli rozumiem, że ani przez chwilę nie myślałeś o tym, żeby się poddać.
Były takie momenty, ale jakoś je przetrwałem i stanąłem na nogi i wyszło jak wyszło.
Zawodowy debiut, wygrany zawodowy debiut to jest to, to uczucie po wygranej to jest to, czego się spodziewałeś, że tak będzie?
Największość radość daje to, gdy już myślisz, że nie wyjdziesz z tego, a jakoś udało się pokazać zawodnikowi, że też ma słabe strony i wykorzystałem to w odpowiednim momencie.
A powiedz mi jedno właśnie, zanim założyłeś gilotynę, czy ty trafiłeś swojego rywala, bo on tak jakby stracił nagle siły po prostu, gdzieś upadł i wykorzystałeś ten moment.
Wiesz co, nie pamiętam tego dokładnie, po prostu to wyszło jakoś tak samo z siebie. Na powtórkach pewnie będzie widać, jak to się stało.
Także gratuluję serca i powodzenia, gratuluję.
Ja również dziękuję. Pozdrawiam.
Powodzenia.